Witam, tu Blondżi. Dzisiaj będzie kombo z kolejną maseczką, a mianowicie myjemy twarz, najważniejszy krok, porządnie. Potem ja dałam trzy pompki wody kokosowej z Nacomi i nałożyłam właśnie sobie maseczkę i tym razem jest to Routines by Alchemy, maska jogurtowa. Po dziesięciu minutach ja ją zmywam ciepłą wodą. Niektórzy wcierają wacikami lub normalnie zostawiają, ale ja nie czuję takiej potrzeby. Zróbcie, jak uważacie. I potem dam trzy pompki Nacomi N M N. Daję trzy pompki dlatego, ponieważ bardzo mała ilość wychodzi przy jednej pompce. Potem doklepię to, słuchajcie, jeszcze dwiema pompeczkami tego serum Ceralipidium z Bielendy i zamknę to wszystko naszą ukochaną lekką folacyną. A pod oczy dam Bielenda kolagenowy stymulator młodości, kremik pod oczy. Nawilżę się i tak jak zawsze Wam to powtarzam, możecie jakiś krok ominąć, a możecie dołożyć coś od siebie. Pozdrawiam. Oto była moja wieczorna dzisiejsza pielęgnacja Blondżi.